Dzień dobry kochani! Ła! O rany, kamera mi się osunęła. <laughs> Dobra, witam Was dzisiaj z wielkim przytupem. Jeny to chyba dlatego, że naprawdę mnie nie było tak długo. Miesiąc, <laughs> serio, minął miesiąc praktycznie, dlatego najwyższa pora, żeby powrócić na YouTube'a już do regularnego nagrywania. Także ponownie witam Was serdecznie, cieszę się, że jesteście, że oglądacie ten odcinek. Dajcie mi koniecznie łapeczkę w górę, wiecie, tak z taką pozytywną energią, żebym mogła do Was wreszcie powrócić, bo stwierdziłam, że mm, przywitam się z Wami właśnie w ten sposób, że co nieco Wam wytłumaczę, no bo nie oszukujmy się, trochę Wam jestem winna wytłumaczeń, nie byliście ostatnio na bieżąco, a jeju, po prostu ten miesiąc po prostu tyle zmienił w moim życiu, że chyba nawet sobie nie wyobrażacie. I naprawdę bardzo dużo się działo, to był mega intensywny czas i też właśnie mm, dlatego, yy, no dlatego odzywam się dopiero teraz, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Także odpowiem przede wszystkim na najważniejsze pytanie, czyli czemu nie było mnie na YouTubie, czemu nie nagrywałam, czemu nie było nowych odcinków? No, odpowiedź jest prosta. Ja po prostu nie byłam w stanie jakby montować dla Was tych odcinków na bieżąco, bo praktycznie mnie nie było w domu, albo nie było mnie przy komputerze, albo najzwyczajniej w świecie, no nie miałam na to czasu. Tak więc kamerę owszem, miałam przy sobie, dlatego udało mi się co nieco dla Was nagrać z różnych miejsc, z różnych sytuacji, także sami zobaczycie, bo jakby odcinki na Was czekają, tylko muszę teraz, wiecie, usiąść i je zmontować. W tym jeden odcinek taki... taki ekstra, po prostu, którego nie mogę się doczekać i który zobaczycie prawdopodobnie niebawem. Bardzo chcę, żebyście go zobaczyli w niedzielę, e, o godzinie piętnastej oczywiście, um, ale nie chcę tutaj za dużo obiecywać, bo to jest taki, wiecie, odcinek sentymentalny, że chcę, żeby tak super wyszedł, chcę go tak fajnie zmontować, um, że jeżeli po prostu się nie wyrobię, to najwyżej będzie w środę, ale robię, słuchajcie, wszystko co w mojej mocy, żeby był w niedzielę, także przygotujmy się jednak na niedzielę, bądźcie w niedzielę o piętnastej i wtedy odcinek się pojawi, a naprawdę będzie to mega wyjątkowy odcinek, także polecam być o piętnastej. No i cóż, i po prostu tak wyglądało to moje ostatnio, co? Tak wyglądało ostatnio to moje życie, po prostu było dość intensywne, było mnóstwo rzeczy do pozałatwiania, jeszcze przed ślubem, no teraz już jestem po, także domyślacie się chyba jeszcze, jakie odcinki na Was czekają, takie powiedziałabym trochę odcinki petardy, czyli odcinki, które ja uwielbiam, odcinki, które lubię montować, które lubię później oglądać, wiecie, do których później mam taki sentyment, że po prostu mogłabym je tak klikać, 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 po prostu odświeżać non-stop, żeby tylko zobaczyć jeszcze raz Także nie mogę się doczekać. <laughs> Ogólnie, em, mimo że słuchajcie, pogoda jest taka jakaś pół na pół i mimo że e, ja ogólnie dzisiaj jakoś e, nie mam za bardzo nawet energii, to mam wrażenie, że w tej chwili tego po mnie serio nie widać, bo jestem nagle tak, wiecie, podjarana tym, że Wam to wszystko pokażę, że będziecie mogli to wszystko zobaczyć, że zdradzę Wam też kilka tajemnic, bo no tak jak mówiłam, serio dużo się działo, także będzie fajnie, to Wam mogę obiecać i będzie się jeszcze więcej em, rzeczy jakby rozwijało w trakcie, e, ale to zobaczycie sami. Em, no i co? To chyba było to najważniejsze pytanie, czyli po prostu czemu mnie nie było na YouTubie, czemu nie nagrywałam, czemu nie było nowych, nowych odcinków, co się ze mną dzieje? E, no bo, no właśnie, o, e, tak wyglądało moje życie, czyli po prostu no niestety nie wyrabiałam się z czasem, żeby dla Was te filmy zmontować, bo no tak jak mówiłam, po prostu czasami mnie nie było w domu, czasami nie miałam dostępu do komputera, żeby Wam to zmontować. E, kamerę miałam czasami przy sobie, e, ostatnio trochę rzadziej, ale dużo rzeczy mam właśnie dla Was nagranych, także teraz po prostu będę to dla Was montować, żebyście mogli te odcinki zobaczyć na bieżąco. No i właśnie z tej okazji też chciałam najpierw jakby się z Wami powitać <laughs> po tej przerwie, żeby Wam wytłumaczyć co nieco i żebyście nie mieli takiego, wiecie, trochę mm, jakby dziwnego poczucia, że ale zaraz, co się dzieje, minął miesiąc, czemu są jakieś stare odcinki, o co chodzi? No i właśnie dlatego stwierdziłam, że po prostu powiem Wam to, że no nie nadążałam z montażem, dlatego te odcinki po prostu, wiecie, jakby pojawią się z lekkim opóźnieniem, czyli możliwe, że Wy już pójdziecie do szkoły, a ja w odcinkach będę na wakacjach, <laughs> ale wiecie jak to jest, no po prostu. Będziemy nadrabiać, ale jest, jest co nadrabiać i mega warto, bo są to naprawdę superowe odcinki. Są to jakieś moje ważne wspomnienia, zresztą nie tylko moje, e, dlatego bardzo chcę, żebyście je e, zobaczyli, bo był to naprawdę wspaniały czas, e, którym będę mogła się z Wami podzielić, który będziecie mogli zobaczyć w formie takich, wiecie, mini wspomnień zapisanych gdzieś tam właśnie na kamerze. I właśnie za to uwielbiam YouTube'a, za to uwielbiam te wszystkie vlogi, że to gdzieś tam nie znika, że to nie jest tylko zdjęcie, które gdzieś tam wrzucimy do szuflady, albo zdjęcie, które zostanie zapisane gdzieś na dysku, gdzie wrzucę tylko na Insta i zaraz tego zdjęcia nie ma. E, tylko tak naprawdę są to odcinki, e, no, w których się jakby na nowo przeżywa tą chwilę i to jest takie fajne, dlatego ja właśnie tak lubię nagrywać, bo no jest to po prostu puenta tego wszystkiego, że ma się wyjątkową, taką niezapomnianą pamiątkę, no, której nie sposób zgubić po prostu na tym YouTubie. I właśnie dlatego chciałabym pokazać Wam te filmy, pewnie co nieco Wam też skomentuję, bo jakby przy niektórych rzeczach też było tak, że jakby ten odcinek był nagrany, Mm, ale później po czasie coś tam się wydarzyło i po prostu no wymaga to jakiegoś szerszego komentarza. Mm, ale to też Wam powiem. Także kochani, mam nadzieję, że mi wybaczycie tą e, chwilę nieobecności, <laughs> nawet dłuższą chwilę. Uznajmy to za takie moje dłuższe wakacje po prostu. Ja mam nadzieję, że Wy swoje wakacje spędziliście świetnie, albo że jeszcze jesteście na wakacjach, także koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jak to tam u Was wygląda. Em, I co? I widzimy się w kolejnym odcinku, e, czyli w niedzielę o piętnastej. Em, no, szykuję dla Was coś super i po prostu aż się nie mogę doczekać, bo no, są takie odcinki po prostu, z którymi wiąże się wiele emocji. I to będzie właśnie jeden z takich odcinków, także bądźcie koniecznie w niedzielę o piętnastej. A tymczasem ja teraz siadam, montuję dla Was ten odcinek. No i co, i wracam do pracy, bo my jeszcze dzisiaj mamy z Michałem parę rzeczy do ogarnięcia, takich powiedziałabym bardziej formalnych, a później jeszcze widzimy się z naszymi przyjaciółmi, także zapowiada się całkiem fajny weekend. Ja Was, kochani, ściskam gorąco, dziękuję Wam bardzo za to, że obejrzeliście ten odcinek. Takie krótkie sprostowanie, po prostu wyjaśnienie, bo myślę, że jednak się Wam należało. Ja nie lubię, jak coś zostaje tak niedopowiedziane albo gdzieś tam, wiecie, wisi w powietrzu, także po prostu chcę, żebyście byli na bieżąco, żebyście wiedzieli, co się dzieje. No i tyle, także dziękuję Wam bardzo za to, że obejrzeliście odcinek i widzimy się w niedzielę o godzinie piętnastej, także do zobaczonka, buziaki, pa pa!